Co roku po Wielkanocy w naszych lodówkach zostaje nadmiar świątecznych potraw. Mogłyby się zmarnować, ale w Bielsku-Białej działa organizacja Foodsharing, która prowadzi kilka jadłodzielni. O idei foodsharingu rozmawialiśmy z Markiem Lachowskim, jednym z wolontariuszy Foodsharing Bielsko-Biała.
No jak wiemy, dużo jedzenia nam w domach zostaje i wcześniej nie było do końca wiadomo, co z tym jedzeniem zrobić. Wyrzucaliśmy go do kosza, ale pojawiła się inicjatywa foodsharingu, która gdzieś tam rozrosła się całkowicie w Polsce i powstała 3 lata temu w Bielsku. No i pojawiło się miejsce, gdzie można było tym posiłkiem się podzielić. Według danych wszyscy myślimy, że to supermarkety i nie wiadomo kto marnuje najwięcej jedzenia, natomiast jeżeli by to wszystko zsumować, to okazuje się, że ten ostatni na łańcuchu, czyli ja na przykład, czy ty, tego jedzenia marnujemy stosunkowo najwięcej. Między innymi też poprzez no, nieprzemyślane zakupy lub za duże zakupy, nie wiem, chociażby pod wpływem chwili, pójście na zakupy bez listy. Wielu ludzi się zastanawia i nazywa lodówkę jako pomoc dla osobom biednym czy bezdomnym. Nic mylnego, oczywiście tacy ludzie też korzystają z tych lodówek, natomiast idea foodsharingu polega na tym, żeby nie marnować jedzenia, więc czy ty, czy ja, nie wiem, ja przyniosę, ty możesz zabrać, tak? Bo tu chodzi o to, żeby to jedzenie się nie zmarnowało. Więc w niezależności od statusu społecznego i zasobności portfela przyświeca głównie to, żeby to jedzenie po prostu się nie marnowało, a kto je zabierze, w zasadzie rzecz biorąc, no każdy z nas.
A jakie produkty możemy zostawić w lodówce?
Na każdej lodówce mamy wywieszoną kartkę, czego zostawiać i czego nie zostawiać. Jeżeli chodzi o rzeczy, które można zostawiać, bardzo istotną rzeczą jest sprawa opisywania tych produktów, kiedy zostały przygotowane, żeby ewentualnie też zabezpieczyć, szczególnie w przypadku obróbki jedzenia, zabezpieczyć kwestie związane z terminem przydatności tego jedzenia. Jeżeli warzywa przykładowo albo owoce, powiedzmy, nie wyglądają już zbyt pięknie, to nie znaczy, że one nie nadają się jeszcze do obróbki. No chociażby z tych bananów, które już mamy prawie czarne, jeszcze można upiec między innymi chlebek bananowy, więc jakby pamiętajmy, że coś, co nie do końca może wyglądać jako super świeże, również nadaje się do takiej lodówki, no i tak naprawdę też często bardzo szybko znika.
Bardzo pyszne. <laughs> Ile osób działa przy tej organizacji, przy tej inicjatywie?
O, ciężko jest przeliczyć, bo w zasadzie od 3 lat myślę, że już ponad setka osób się przewinęła przez całą inicjatywę. No, mówię, lodówki są w różnych punktach, między innymi tutaj na Wojska Polskiego, na Karpackim, przy szkole Żeromskiego i jeszcze na Złotych Łanach oraz Straconce, więc nawet, że tak powiem, nie wszyscy są zrzeszeni w formie takiej grupy facebookowej, nazwijmy to pierwszego reagowania. I czasem po prostu ludzie czy mieszkańcy, tak, tutaj na przykład okolicznych bloków przychodzą i korzystają z lodówki, lubią, uzupełniają.
A czasem zdarza się tak, że nawet i ktoś ją posprząta i on, że tak powiem, no, teoretycznie nie jest, nazwijmy to, zrzeszony w tej grupie interwencyjnej, gdzie tam zawsze informujemy się, lodówka została posprzątana, czy trzeba po nią podjechać, czy coś, więc no, myślę, ilu mieszkańców, tylu wolontariuszy. No, miejmy nadzieję perpetuum mobile i żeby to, że tak powiem, mimo trudniejszych czasów dalej funkcjonowało i coraz szerzej funkcjonowało i żeby coraz więcej ludzi z tych lodówek korzystało w formie dzielenia się jedzenia, no jak i ewentualnie w kwestii korzystania z samej lodówki.